God bless you, Poland. Thank you so much.
Panie i panowie, to był piękny wieczór, absolutnie na miarę gwiazdy, która była dziś z nami w Operze Leśnej w Sopocie. Kilka prostych praw i piękna muzyka. Oto jesteśmy dziś, po tym wieczorze, bogatsi. Jutro o 19:30 w TVN koncert jak za dawnych lat. Gwiazdy na scenie. Spotkanie z nimi będzie naprawdę wielką przyjemnością. Mam nadzieję, że Państwa nie zabraknie. Kończymy galę Sopot Festival, Katie Melua i fantastyczny Elton John byli dziś z nami. Na Państwa liczę jutro, w niedzielny wieczór. Kłaniam się i do zobaczenia.